Siema. Ja muszę do Kubusia jeszcze napisać, że jadę po niego.
Pairing mode. Waiting for device to connect.
Chwilka. Napiszę jeszcze do Kuby, już się z wami witam i wszystko będzie cycuś glancuś, dobra? Dobra. Chyba mamy wszystko, widzowie. O mama lej, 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 o mama lej, lej, lej. Puścili, bo by mi z głowy spadło.
Gundalfik zdonatował dwa dolary. Wywołasz ducha random Bruce'a w masterze? To chyba najbardziej paranormalne zjawisko, jakie istnieje, a druga rzecz to kupuj to GoPro.
O, pojebany jest ten świat, chciałoby się powiedzieć.
Erek zdonatował dwa.
Dobra, nie pamiętam adresu.
Rybson zdonatował dwa dolary. Kuba, jak lecieć to na całość. Jak już wzywasz, to wezwij Zozo, spoko ok.
Co to jest Zozo? A, Zozo to jest ten skurwiel naj, naj, najgorszy. Co se go wymyślili. On stąd gdzieś szedł. O! Siema, nie otworzysz tych drzwi. Rybson je rozjebał. Musisz wchodzić tędy. Rybson rozjebał drzwi.
Siemanko.
Siema.
Siemanko widzowie. <laughs> Moja mama. Dobra, jedź, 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 bo no, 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 spieprz, spieprz.
Twoja mama tak gwizdże?
Jedź, jedź, jedź.
Mama wkurzona, że wychodzisz o takiej porze?
Co, troszkę, no.
Pomogę się zrozumieć, że to ważna sprawa, ważny projekt szkolny, że idziesz, idziesz się uczyć.
Właśnie tłumaczyłem, ale ciężko, ciężko było wytłumaczyć.
Dobra.
Ty masz tu w ogóle...
Kiano proszano za dwa dolary.
Gundalfik zdonatował dwa dolary. Słuchaj młody, pierdol tego łysacza, co on ci może dać. Za pięć min na rynku możemy się spotkać, pojedziemy do mnie, wydajesz mi się troszkę cieplutki, możemy razem wywołać ducha analnego rozpierdolenia mrugni jak masz ochotę.
Dupy. O kurwa, ale że takie duchy istnieją? Dzięki. Gundalfik za dwa dolarki. To musi być też zasięg. O, tutaj coś jest po lewej, jakiś taki... Poczekaj, podjedziemy tam. Halina Schulz. Byłam świadkiem na rozstrzelania dziesięciu osób za ucieczką jednego więźnia we wrześniu tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego. Wśród tych dziesięciu była jedna kobieta z małym, siedmioletnim synkiem. Dziecka, dziecko bardzo się bało śmierci, wtuliło się do matki i pytało: mamusiu, czy śmierć bardzo boli? Matka płakała i mówiła: nie, tylko chwileczkę. I tak ich zastrzelili. Co tam jest napisane? Jeden Niemiec z pistoletu zastrzelił na dziecka, a potem matkę. Ale jaja.
To chyba gdzieś tu, mam takie wrażenie. No wjeżdżać, czy gdzieś tutaj mogę sobie zaparkować?
No to przejdźmy, po prostu zaparkuj tu.
Bo to Seicento to nie jest zbytnio terenowe.
Jo kurwia, ale ten krzyż jest straszny.
Jest duży, nie?
Jest kurwa duży.
No to jest tak w oddali trochę. Pokaż? On jest tam.
Ej, to może...
Tam, nie widać, za ciemno. Ty oczy, oczy w tym momencie lepiej sobie radzą niż telefon. Ej, poczekaj, bo ja muszę sobie jakoś zaparkować sensownie, a nie wiem jak. Daj czołówę, będziemy się pomału zbierać. O kurwa, ale creep.
Rybson podkreślenie dzięki podkreślenie za streamka zdonatował dwa dolary. Libri magni mensam vocat spiritum ochuja i random Bruce Rubikinem suam dexteram supermetu superpov scortum vilis pendet referat dismotherfucker.
<laughs> Dzięki, Rybson, dzięki za streamka za dwa dolarki. <laughs> Czekaj.
Jak to się włącza?
Spiritum ochuja i Random Bruce. <laughs> Ten Super Matthew Superfo.
O, oła! Oczy zajebałem.
<laughs> Jaki mocny.
Joros donatował dwa dolary. Jak krzykniesz szalom na cały głos, to dam ci pięćdziesiąt dolarów.
Poczekaj, poczekaj. My, myślisz, że warto mu zaufać do tego Joro?
Myślę, że może kłamać.
<clears throat> A tu jesteśmy w takim miejscu, a, a jak się odsunął, <laughs> żeby nie ogłuchnąć. Wiesz, jak kiedyś na mecze chodziłem?
No wiem.
W sumie, jak już jesteśmy w takim miejscu, to nie jest już takie ten... szalone. Dobra, zrobię to. Może nie oszuka. Szalom!
Ale z płuca poszło.
No trochę z płuca, no. Ale już głowa mnie boli od tego.
Ale ci te buty poszło. Jakiś śmietnik straszny.
<laughs> Straszny śmietnik wytyfy, opętany chyba.
No lekko, lekko. Dzik chyba.
Ciekawe, czy Paukerson nagra nowy odcinek na temat tego śmietnika opętanego. Wydaje mi się, że przesunął się o jeden centymetr w lewo. Ja mam takiego wrażenia. O, patrz!
No.
W prawo teraz.
No.
Teraz w lewo. O kurwa! Opętany śmietnik. A, bo tu jest to, ale cholera wie, gdzie jest ten cmentarz, bo to jest ten spot jakby... Nie wiem, czy to będzie tutaj. Szansa na subicie?
Paweł zdonatował dwa dolary. To nie jest żaden cmentarz, to jest spot z Pokemonami. Pojebalo was ten gost chyba korzystal z aplikacji Pokémon Go i cię wychujal, żeby mogl Pokemona zdobyć nowego do kolekcji pod tym pomnikiem S S S S S.
<laughs> Dzięki, Paweł, za dwa dolary. No co? W którą to stronę?
Na nogach?
Gdzie?
Kurwa, ja nie wiem, czy mi coś nie gryzie.
<coughs>
Kurwa, jakie gówna tu latają. Spierdalajmy stąd, w sensie dalej.
Nie, trzeba gasić światło, no. Tylko że...
Daj hajsu, daj banknot do szczura.
Stemodrzew donatował
A!
Co jest?
Kurwa, wle...
dwa dolary.
Ujebało cię?
nie, do ucha mi wleciał jakiś skurwiel. Tak kurwa, no nagle wiesz, było cicho, cicho i nagle wleciał mi do ucha skurwiel.
Ale mnie ujebało w rękę, znowu
No to może jakiś bąk.
J D.
A pamiętasz, gdzie się wychodziło tam do góry?
Chyba dalej jeszcze.
Chyba za tymi, za tą hałdą taką.
No, no. Albo, a nie, a nie tutaj gdzieś? Patrz, tutaj?
A może i tu? Tak, bo szybko się ta hałda, ta hałda skończyła, no. Tylko kurwa, tutaj jest tych, tego robactwa zajebanego.
No, może biegniemy.
Może szybkim krokiem, co?
Nie no, sprintem. Pod górkę.
Nie no, bo strać mi się trochę chce, a czuję, że się posram, jak będę biegł.
Czekaj, idę.
Rybson zdonatował dwa dolary. Zozowenia Madzozo Aliokwin interficimus T C ego conteram defenestram et ossa vestra trzecia trzydzieści trzy.
Dzięki. Do dwa dolarki. Nie wiem, co to znaczy. Coś głupiego pewnie. O mama, lej, lej, lej. Dobra, my tu na parkingu już jesteśmy. Prosto pokazywało ogólnie. Uważaj na dziurę. Dobra. Wydaje mi się, że krzaki gdzieś się skończą.
O!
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 <laughs> Ale że tutaj... <laughs> O kurwa. <laughs> No nie mogę. Jak kurwica. Ja to chwica.
Na pewno tu nie ma żadnej łapki.
No.
Ale jak była, to jest jedna z tych części. Czemu to?
A, bo on jest obok Kosmierzowskiego i oni na skróty sobie tędy chodzą. Nie, to wiesz jak to, co to jest. Chyba ścieżka zostaje, co? Nie wiem, jak to widać. Wezmę drugi telefon i zerknę.
Nic nie widzę przez tę latarkę. Pogers? Piszę o... Czekaj.
Bo my możemy nie widzieć w stronę tego.
Czekaj.
Geniusz w końcu. No dobra. Dobra, czekaj. Mam tylko świeczki zapachowe, no innych nie miałem. Je się kładzie, to się kładzie tak tu, czy obok?
Nie, obok, obok chyba. No.
Masz jeszcze jakieś protipy?
<laughs>
Czekaj, jakieś robale tu łażą.
Zasady.
O, instrukcja obsługiwania paranormalium kropka p l. Do seansu potrzebujemy od dwóch do pięciu ludzi. Rozkładamy plansza i ruchomy wskaźnik. Plansza składa się z alfabetu małych i dużych liter. No, u nas jest z dużych, bo tak.
No bo jesteśmy duzi, wielkimi koksami.
Żeby... <laughs> Co? Plansza składa się z alfabetu małych i dużych liter, a także cyfr oraz innych wy...
Ty, wskaźnika nie wziąłem. Kappa.
<laughs> oraz innych wyrazów takich jak niebo, piekło, baza, inne miejsca, czyściec, tak, nie, nie, nie wiem i najważniejsze, kończę.
A tego się tu nie kładzie? Tak tu?
Nie. Gdzie jest to niebo? Chuj, to jakieś fejkowo.
To jakieś złe informacje są.
Następnie, o, przywołujemy ducha. My zebrani tutaj przywołujemy do rozmowy ducha, imię i nazwisko. Duchu, jeżeli jesteś z nami, daj nam jakiś znak lub porusz kieliszkiem i wskaż no tak. Jeśli się nie wstawi, przywołujemy go wielokrotnie, jednak nie możemy go zmuszać do przybycia, jeśli przez dłuższe przywoływanie nie przybędzie. Najlepiej wybrać innego ducha. Duch, który przybędzie, da się odczuć chłód w pomieszczeniu.
Dobra.
Nigdy nie używaj Ouija w samotności, ani w miejscu, w którym duchy mogą się zbierać. To chyba na cmentarzach nie.
No raczej nie. Nie, na pewno nie.
Bardziej nie wiem.
Nie ma opcji.
Nie, jak w cmenta- cmentarzu nie. Yy, na przykład na cmentarzu... A, to nie. Yy, czekaj.
<clears throat>
Nie, bo tutaj są na przykład napisane, których właśnie można. Czyli na cmentarzu, w nawiedzonych domach i miejscach jakiejś wielkiej tragedii. To jest...
Dobra, to co? Odpalamy świeczki. I kogo wzywamy?
No Lecha chyba.
Lecha? A może najpierw Magika, co?
Ale, ale to ty będziesz gadał wszystko, nie?
No jedna osoba ma mówić, nie?
No, to ja będę trzymał tylko palce. Poza tym tu nie ma polskich znaków, to jak kończę ma napisać?
Dobra. Dawaj.
Ale to czekaj, to już?
No.
Kurwa, to się nie...
Przy, przykład słowiański. Trzeba było jakiś kocyk wziąć.
Nie, nie, bo się wyjebie. No ja wolę tak. Dobra, to zaczynaj. Ale to czekaj, ja też muszę ten...
Tu musimy łapki dać na to, nie?
Ja muszę ten, też ten początek powiedzieć chyba, nie? My tutaj zgromadzeni.
Ja nie wiem, chyba jedna osoba. Nie, dobra, no, ja będę mówił.
Tak? A to i ja widziałem, że oni tak w kółko tym kręcą na początku.
Ale, tak?
No tak widziałem na filmikach. Ej, kręcą czy nie?
No dobra.
Bo czekaj, bo to jest chyba ważne. Tak na początku rozkręcali, widziałem.
Że rozkręcali i śmigło robią?
No. <laughs> No.
No dobra.
Wszyscy piszą, że tak, dobra, trzeba kręcić.
No dobra.
Ty mówisz, w tym miejscu. I nie można puszczać, od, jak zaczniesz mówić.
Okej, no. Dobra, no. No to let's go. Kręcimy. Ale w którą stronę? W tę?
Nie, nie, w drugą, w drugą.
Dobra. To trzy, tylko trzymaj mocno, dobra?
No.
Dobra. Dawaj, trzy, cztery. My tutaj zebrani przywołujemy do rozmowy ducha Piotra Łuszcza Magika. Duchu, jeżeli jesteś z nami, dam, daj nam jakiś znak lub porusz wskaźnikiem i wskaż na tak. Czujesz, kurwa, żeby ci spierdalało to przypadkiem? Nie możesz się śmiać.
Się śmiejesz.
No ja się nie śmieję, ja poważnie mówię.
Jeszcze raz.
Kręcenie jest jebanym fejkiem, chłop pisze. To jeszcze raz może, co?
No.
<clears throat> Pojebany jest ten świat, że <laughs> nic się nie stało. <laughs> Dobra, <clears throat> to nie kręcimy. Poczekaj, dajmy może tu. A miałeś, miałeś nie, nie ściągać.
A sam ściągnąłeś.
Nie, ja trzymałem, trzymałem ręką cały czas.
<laughs> Ale, pal... ale co ręce? Palcami trzeba.
No trzymam.
Dobra.
<clears throat> Dobra.
A poza tym nie wezwaliśmy go, więc mogli, mogliśmy, nie było go tutaj.
Dobra. Dobra. My zebrani tutaj przywołujemy do rozmowy ducha Piotra Łuszcza. Duchu, jeżeli jesteś z nami, daj nam jakiś znak lub porysz wskaźnikiem i wskaż na tak. My zebrani tutaj przywołujemy do rozmowy ducha Piotra Łuszcza, magika. Duchu, jeżeli jesteś z nami, daj nam jakiś znak lub porysz wskaźnikiem i wskaż na tak. Kurwa, nawet powiem ci, że to jakoś zabetonowało się. <laughs> No jakby... Powiem ci, że kurwa to tabliczka o chuja to jest tabliczka do chuja, a nie o chuja, dokładnie. Masz jeszcze jakiś pomysł, co można zrobić, żeby to działało?
Kurwa. O!
O kurwa. Spierdolił, na, w stronę jest. To w ogóle tak jakoś ten?
Za mocno chyba dociskamy.
No może lżej, może lżej, no może on po prostu jest, wiesz, zniszczony przez narkotyki i nie ma siły, żeby...
<laughs> Myślę, że tak może być.
E, a może kogoś innego spróbujemy, co?
No może
Lecha Kaczyńskiego po prostu. Może magik nie chce z nami gadać.
Ale on może Tam, za kim jesteś?
Może magik robi... Partia polityczna?
No. Bo to ważne, bo jak będziesz na przykład z, z jakimś innym niż PiS, to może nie przyjść.
Ja płakałem, jak Lech Kaczyński umarł, no to może weźmie mnie za zioma.
Tak, myślisz?
No.
Ja w sumie...
W sensie ogólnie jak była katastrofa w Smoleńsku, to płakałem, no bo dużo ważnych osób, generałów poumierało.
No to dobra.
Trzy, cztery i...
My zebrani tutaj przywołujemy do rozmowy ducha Lecha Kaczyńskiego.
Lecha Kaczyńskiego.
Duchu, jeżeli jesteś z nami, daj nam jakiś znak lub porusz wskaźnikiem i wskaż na tak.
Jeszcze raz, co?
Dobra.
My zebrani tutaj
przywołujemy do rozmowy ducha Lecha Kaczyńskiego. Duchu, jeżeli jesteś z nami, daj nam jakiś znak lub porusz wskaźnikiem i wskaż na tak.
Chuja się dzieje, niemożliwe.
Widzowie, ja nie puściłem. Jak było
<laughs> No. Kurwa, powiem wam, że <laughs> Lech Kaczyński też ma nas wysrany. To może Michaela Jacksona, co?
Nie no, a będziesz musisz po angielsku. Bo on nie rozumie po polsku.
No dobra.
We...
We... Who are here?
Here. Jak jest przywoływać? Przywoływać to jest...
We are calling you.
To talk.
Nie wiem, to talk with us. Michael Jackson.
Jeszcze ghost.
Ghost, <laughs> if you are with us, give us any sign or move the wskaźnik on the yes.
<laughs>
<laughs> Kierwa, myślisz, że zrozumie? E, bo ty też musisz mówić, no.
No, ale to, chyba się nie zgramy po angielsku.
To, czekaj.
<laughs>
To próbuj po swojemu, dobra? Dobra, to będziemy mieli różne wersje, może którąś złapie.
Czekaj, w, tłumacz coś wjebmy, o.
Co?
Dawaj w tłumacz od tego momentu.
Nie, nie, żaden tłumacz.
Będziemy to samo.
Nie, dawaj po prostu swoją wersję, nie?
Ale ja nie umiem tak po angielsku tłumaczyć. No ale no my...
O, we are gathering here to call. O, to może tak być, no. We are gathering here to call.
Dobra, to we are gathered... No.
We are gat... No dobra, no, leć dalej później na spontanie, okej?
Dobra.
Okej, nie śmiej się, nie można się śmiać. Musisz to wziąć na poważnie. Okej. We are gathering here to call, to talk Ghost of Michael Jackson.
The
Ghost, if you are here with us, give us any sign or move the wskaźnik.
And
<laughs> Jak jest wskaźnik?
On jest.
Jak jest wskaźnik? <laughs> Ale jak kurwa jednym głosem powiedzieliśmy wskaźnik. Jak jest wskaźnik, widzowie? Pointer? Dobra, jeszcze raz.
O.
<laughs> Jeszcze raz.
Ale mi brzuch kurwa umie. Ej, bo mnie chyba kurwa gryzie.
Dobra, ale lżej kurwa, nie napierdalaj tak tego, no bo to mnie podnosisz, nie możesz podnosić, no. Musisz tak, wiesz, delikatnie palce położyć.
Proszę, nie po angielsku.
No jeszcze raz po angielskiemu, Michaela Jacksona. No.
Jak to było? We?
We are gathering here to call.
We- we are ga- we are gathering
Dobra, jest, dobra, to jeszcze raz. Trzy, cztery i.
We are gathered in here.
No spierdalaj, nie dzwoń do mnie na Instagramie. <clears throat> We- No jeszcze raz. Trzy, cztery i.
We are gathering here to call we call the ghost of Michael Jackson.
the ghost Ghost, if you are here with us, give us any sign or, or move the pointer on the yes.
let- or move And say, and no.
<laughs> Ale tak śmigasz po angielsku. Ty,
Ja umiem, bo ty mi się wtrącasz, ja nie umiem mówić z kimś na raz.
<laughs> No dobra.
To nie jest takie proste.
Nie no, powaga, powaga, dobra, może, może Hadę, może Hadę, co?
Ale nie po angielsku. Dobra, po- dobra.
Bo Hada to jest ziomal. My zebrani tutaj,
Dobra. Tutaj przywołujemy do rozmowy ducha Tomasza Hady. Duchu,
Duchu, jeżeli jesteś z nami, daj nam jakiś znak lub porusz wskaźnikiem
i wskaż na tak. My zeb...
No pchnij to chociaż, kurwa, na to jest. No pchaj, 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 pchaj. O kurwa.
Trochę.
Jest kurwa, jest Hada, widzowie.
Okej, okej, teraz.
<laughs> Okej. Hada, powiedz nam, czy umarłeś sam, czy zostałeś zamordowany?
O kurwa, zabili go widzowie, monkaS! Nie, ale że to nie działa? Kurwa, go...
Takie drogie i nie działa.
No nie mogę, no. <clears throat> Powieszę sobie to na ścianie, bo fajnie to wygląda.
Kurwa mi.
Powaga, dobra, to zróbmy Zozo, co? Bo Zozo to jest ten...
A jak ma imię, nazwisko?
Zozo.
Zozo?
Zozo. No to jest ten ponoć naj, największy skurwysyn. Może dzisiaj po prostu duchy mają wolne. L, na L cztery poszli.
Może tak być. Ale w czwartek?
Na L cztery poszły duchy.
Dobra. Czekaj, bo muszę... My,
My zebrani tutaj przywołujemy do rozmowy ducha Zozo.
Duchu, jeżeli jesteś z nami, daj nam jakiś znak lub porusz wskaźnikiem i wskaż na tak.
Kurwa, jeszcze raz. My zebrani tutaj
przywołujemy do rozmowy ducha Zozo. Duchu, jeżeli jesteś z nami, daj nam jakiś znak lub porusz wskaźnikiem i wskaż na...
Kurwa, jeszcze raz, w porządku. No bo tu jest kieliszkiem napisane, a mi się mózg już zatarł od tego pierdolenia.
No wiem. Dobra.
No.
Trzy, cztery.
No.
My zebrani tutaj przywołujemy do rozmowy ducha Zozo. Duchu, jeżeli jesteś z nami, daj nam jakiś znak lub porusz wskaźnikiem i wskaż na tak.
Ej, a może nie możemy patrzeć się w telefony, tylko na tablicy musimy skupić się.
Ale to się nie da.
Znasz na pamięć już?
Nie ma opcji.
No kurwa, poczekaj, to może nauczmy się na pamięć.
My ze...
Bo wydaje mi się, że to...
Ale puszczasz cały czas.
No ja puszczam, no bo kurwa nie mogę tak klęczeć, bo jak się tak klęczę, to mam ciśnienie na odbycie, no a chce mi się kubkę trochę.
No widzowie.
No poczekaj, no nauczmy się tego na pamięć, co? Dobra, my wskaźnikiem i wskaż na tak. Dobra, umiesz już? Ja już umiem na pamięć.
Nie. To dawaj, bez patrzenia.
No. Dobra. Duchu.
Nie.
Kurwa nie.
<laughs>
My zebrani tutaj przywołujemy do rozmowy ducha Zozo. Czekaj, ćma ponoć w obiektyw się wjebała. Kuba to była ćma? Co ćma? Ćma się wpierdoliła w świeczkę.
O kurwa. To nie ma bana za to?
kurwa, jak to był duch?
To jest Zozo, myślisz, się pali? Czy Lech Wałęsa? Czy Michael Jackson?
Czekaj, uratujemy ją.
Myślę, że ona już jest rip.
Co to na żyje? Dobra, uratowałem ją, widzowie. Zrobiłem jej resuscytację usta usta i żyje.
Oj, puściłem.
Wytyfy.
O.
Nie można tak robić, bo cię opęta. Ja, a ty kurwa zgasiłeś te świeczki, czy coś stało się?
Nie.
Same się zgasły? Ty jak to do tego doszło? Bo one przed chwilą się paliły.
No i bez kitu, ja czekaj, ja zobaczę na wodzie.
Zobacz woda.
Ej, faktycznie. Ja nie przypaliłem sobie spodni?
A jak ta ćma do nas przemówiła?
A, bez kitu mogę się wykończyć. Nie, to na pewno jakiś duch. Niemożliwe, że się wykończy.
Wydaje właśnie mi... Popatrz, czekaj. Ja... Niemożliwe, że się wykończyły. Patrz, one się palą.
Wytyfy?
Akurat jak ściągno... ściągłeś rękę.
Czekaj.
Ja mi się klocka chce.
Ej, wytyfy, dwa na raz chyba zgasły, patrz.
Dobra, bo... No.
Patrz. Zaraz.
A ta ćma się wkurwiła tutaj.
Wytyfy? Ale dwie na raz?
Ty rzeczywiście i to w tym samym momencie co ćma.
Pokurwione!
Nie, ale to, to jest dziwne akurat.
Ale, pa ale patrz, patrz, patrz.
Autentycznie to jest dziwne. Ćma się wjebała i świeczki zgasły. W tym samym momencie.
To jest niemożliwe.
To jest kurwa... Nie, wydaje mi się, widzowie, to był jakiś znak. Pokaż. Zróbcie sobie shota.
Czekaj, ja wam może wyślę.
<clears throat> Albo, albo pokaż im ten. Ty robisz shota?
Mogę zrobić shota.
My zebrani tutaj przywołujemy do rozmowy ducha Jana Pawła drugiego, Karola Wojtyły. Duchu, jeżeli jesteś z nami, daj nam jakiś znak lub przesuń wskaźnik na tak. My zebrani tutaj przywołujemy do rozmowy ducha Jana Pawła drugiego. Duchu, jest, jeżeli jesteś z nami, daj nam jakiś znak lub przesuń wskaźnik na tak. Duchu Jana Pawła drugiego. Odezwij się, jeżeli jesteś z nami. My zebrani tutaj przywołujemy do rozmowy ducha Jana Pawła drugiego. Duchu, jeżeli jesteś z nami, daj nam jakiś znak lub przesuń wskaźnik na tak. Znowu ćma jakaś przyleciała.
Może te ćmy to są...
To są wysłannicy.
Reinkarnacje przeszli wszyscy i...
Wy, ty, fy, ale wszyscy w ćmy się zamienili?
Może każdy, kto umrze, zamienia się w ćmę?
Akurat jak siedzimy w... Ja pierdolę, to wydaje mi się, że odkryliśmy...
Dowód na re reinkarnację.
O ja, to Arkul mają rację z buddyzmem.
Patrz, ona znowu chce się wpierdolić. On, czemu one się wpierdalają do tego? Aha, w sumie one lubią ten, ale...
No bo do światła ciągną.
Nie, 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 na pewno nie. Chcą się po prostu popełnić samobójstwo. Nie, no myślę.
Myślisz? Może chcą nas przegonić stąd.
No.
Słyszysz coś?
No.
Co to jest takie?
Wy...
Przestrzeń to jest wiatr, ale słyszysz takie...
Nie, nie.
To jest... Ja nie, nie słyszałem, nie wiem, co to jest za ptak. My zgromadzeni tutaj przywołujemy do rozmowy ducha Jana Pawła drugiego Karola Wojtyły. Duchu, jeżeli jesteś z nami, daj nam jakiś znak lub przesuń wskaźnik na tak. Kurwa, jest z nami. Wy, ty, fy? LOL. O co możemy się spytać Jana Pawła drugiego?
Dobra, da, dawaj pytanie. No w sumie nie wiem. Jakie są, jakie można pytania zadać?
Czy to prawda, że byłeś w Krośnie? Jest na jest dalej. Kurwa, to działa! <laughs> Nie przesunęło się.
Czyli tak.
No. No. Czy to prawda, że mam dużego? Pierdalaj. No zdupiaj, kurwa. Ale jesteś hejterem, no zostaw. <clears throat> No co się jeszcze można spytać Jana Pawła drugiego? Masz jakiś pomysł? Ile mam lat? Jeden. Dziewiętnaście!
dziewiętnaście.
Kurwa! Wiedział!
Ja pierdolę.
O jakiej godzinie umarłeś? Wy ty fy? Ja pierdolę. Masz jakiś pomysł? Jeszcze można spytać? Działa. <laughs> Nie, no dobra, powiem tak. <laughs> Ja nie, nie wiem co...
Nara.
<laughs> Masz jeszcze coś do powiedzenia?
Ja już, ja się pożegnałem już.
Poczekaj. On może sam powie. Na. <laughs> Nara. <laughs> Chyba, że po polsku mówi, zamiast na goodbye przesunąć? Od razu?
Ej, a.
<laughs> No nie wiem, obiecałem, że to zrobię. Nie wiem, kurwa, to nie był świetny pomysł, widzowie. Wycisnąłem z tego projektu tyle, ile się dało. Mam nadzieję, że <laughs> doceniacie starania.